Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Oliana. Przychodzę z rozkładem, będzie to wskazówka do Waszego celu, do Waszego marzenia, który sobie obierzecie na dwa tysiące dwudziesty rok. Na pewno już większość z Was ma w głowie to, co chciałoby osiągnąć w dwa tysiące dwudziestym roku, ma jakieś marzenie, ma jakiś cel i po prostu będzie to taka wskazówka do tej rzeczy. Więc generalnie taka podpowiedź dla Państwa w celu po prostu jakiejś pomocy od strony kart. Dobrze, moi drodzy, do wyboru mamy trzy kamienie jak zawsze. Jest to agat różowy, jest to bursztyn i jest to, y, jaspis czerwony. Agat różowy, bursztyn i jaspis czerwony. Dobrze, teraz poproszę Państwa o szybki, intuicyjny wybór. Jeszcze tylko tutaj ostrość chciałabym nastawić. O, jest dobrze. Dobrze, moi drodzy, ja już sobie rozkładam, y, grupę numer jeden, agat różowy, a Państwo jeszcze chwilkę mogą spojrzeć na te karty i, przepraszam, nie na karty, tylko na obiekty. Dobrze, moi drodzy, już tylko sobie tutaj wyrównam. Moi drodzy, już rząd numer jeden jest, to jest oczywiście agat różowy. I teraz tak, to jest, powtórzę jeszcze raz, wskazówka do Waszego celu, do Waszego marzenia na dwa tysiące dwudziesty rok. Jak karty to widzą i jak, jaką informację chcą Państwo tutaj przekazać na ten temat. Moi drodzy, jeżeli chodzi o y, Wasz cel, Wasze marzenie na dwa tysiące dwudziesty rok, to realizacja tego celu może być niezwykle trudna, ponieważ y, w, w pierwszej fazie oczywiście na razie mówię, ponieważ mamy tutaj kartę konkurencji, mamy tutaj kartę konfliktów, więc generalnie to, że chcecie osiągnąć pewien cel, może tworzyć, ta sytuacja cała, może tworzyć z kimś jakiś konflikt, może tworzyć jakieś zmęczenie, jakąś w ogóle niefajną sytuację w otoczeniu. Generalnie ta sytuacja, ta realizacja tego planu może Wam przysporzyć dużo konfliktów, dużo nawet tutaj widzę rywalizacji i bardzo dużego przemęczenia Waszego, ponieważ dziewiątka powietrza to jest taka już karta, gdzie po prostu te konie padają, tak? Tak jak tutaj widzimy na tych kartach, konie padają i nie mają siły wstać. Więc to jest początek rozkładu. Teraz idziemy dalej.
No i co? I generalnie karty Ci mówią, że żeby osiągnąć ten cel, tutaj, tutaj nie ma powiedzianego, że Ty tego nie osiągniesz, że jest to zablokowane. Nie. Jest to możliwe, tylko tak jak powiedziałam przed chwilą, są konflikty w tym temacie, jest jakieś obciążenie psychiczne, jest jakaś ciężka w ogóle przeprawa, żeby to osiągnąć i tutaj bardzo dużo pracy z Twojej strony musi być włożone. Rycerz Ziemi, siódemka Ziemi mówi mi o tym, że niezwykle trudno, znaczy trudno, no można tak powiedzieć, będzie trudno dojść do celu, ale to nie znaczy, że cel nie jest y, możliwy, ponieważ tutaj karty nam nie zanegowały, więc jak najbardziej cel jest w zasięgu Twojej ręki, jest możliwy, ale będzie y, niezwykle trudno i już karty Ci o tym sygnalizują. Moi drodzy, jeszcze tutaj mamy kartę Króla Ognia. Ta karta mówi nam o tym, że musisz się wykazać naprawdę dużą energią i dużym działaniem ku temu, żeby to zdobyć, co chcesz, ku temu marzeniu, ku temu celowi, ponieważ generalnie no, jest długa przeprawa przed Tobą i bardzo pracowita droga do tego, żebyś cel osiągnął. Natomiast, moi drodzy, najważniejsze jest to, że nie ma tutaj negacji. Nie ma tu negacji, nie ma tutaj blokady totalnej, że nie, nie osiągniesz, jest to niemożliwe. Nie. W tym rozkładzie jest po prostu pokazane, że możesz na swojej drodze do tego celu yy, yy, przejść jakieś konflikty, jakieś rywalizacje, jakieś przemęczenie totalne, nawet momentami rezygnację, ponieważ dziewiątka powietrza jest również kartą rezygnacji. Jest tutaj dużo pracy przed Tobą, rycerz ziemi, siódemka ziemi i duży nakład Twojej pracy musi być wykonany. Twoja energia, Twoje działanie w tym Królu Ognia muszą być bez dwóch zdań, jeżeli chcesz to osiągnąć. To nie może być powolne dążenie, to musi być z wergą, z werwą, energiczne podejście do tematu i tak też działanie z tym, w tym kierunku. Więc moi drodzy, tutaj jest bardzo dużo przeszkód na drodze, ale nikt tutaj nie powiedział, że to jest niemożliwe. Nie ma karty, która neguje Twoje marzenie, Twój cel. Więc taki plus tego rozkładu. Dobrze, moi drodzy, ja teraz rozkładam sobie yy, bursztyn. Dobrze, karty już na stole, ja sobie tylko spojrzę na szybko.
Moi drodzy, tutaj jest informacja od razu taka, że w osiągnięciu celu być może będziesz oszukiwał, być może będziesz robił coś zaściankowo, być może będziesz działał poza kurtyną. Natomiast, moi drodzy, to nie jest nigdy dobre rozwiązanie, ponieważ generalnie no, staramy się, że tak powiem, zachowywać moralnie, tak? Po to jesteśmy na takich filmikach, po to też jak gdyby zapoznajemy się z tą duchowością, nawet poprzez takie filmy, no bo jest to ezoteryka, jest to duchowość, żeby jednak ta duchowość nas naprowadzała na ścieżkę taką, która jest właściwa w życiu, tak? Natomiast dobrze, bez oceniania tutaj. Generalnie siódemka powietrza, tak jak mówię, są jakieś no, niefajne takie, można powiedzieć, w dziwny sposób osiąganie tego celu, tak? Ale moi drodzy, tutaj też jest karta sprytu, więc jeżeli miałabym te wszystkie interpretacje tej karty przekazać, to tutaj jest kwestia wykaż się sprytem, wykaż się sprytem, logiką i to nie, niech to nie będzie działanie na hop siup, ponieważ tutaj musisz mieć bardzo mocno przemyślaną, nawet bym powiedziała, strategię. Tutaj Twój spryt będzie na wagę złota, jest to niezwykle istotne w tym całym przedsięwzięciu, w tym całym Twoim projekcie dochodzenia do celu, do marzeń. Następnie jest dwójka ziemi, czyli w tym będzie to, że tak powiem, w pewnym momencie będziesz mógł de- decydować się, czy Ty w ogóle chcesz osiągnąć ten cel, czy nie, bo tutaj możesz stanąć w pewnym momencie na rozdrożu i możesz mieć lekkie zawahanie i lekki zastój w tej całej sytuacji. Natomiast później się z tego podnosisz, ponieważ masz kartę maga, czyli karta maga to jest karta kreatora, tak? Czyli mniemam, że chodzi tutaj o to, że tutaj musisz się wykazać, przepraszam, <clears throat> tutaj musisz się wykazać niezwykłym sprytem, niezwykłą logiką, analitycznym myśleniem. Nagle przychodzi jakieś zwątpienie, tak? <clears throat> Nagle przychodzi zwątpienie, czy idziesz w dobrym kierunku, czy masz iść w tą, czy w tą, nawet takie lekkie zawahanie. Później jednak wychodzisz z tego z taką bardzo dużą mocą, ponieważ karta maga mówi o tym, że masz tę moc kreowania, że jesteś na tyle pewny siebie i masz tyle narzędzi w ręku, że doskonale jesteś wyposażony na to, żeby iść ku realizacji swoich celów i marzeń, tak? Następnie, moi drodzy, mamy kartę księżyca, więc w tym momencie pokazuje nam ona to, że na jakimś poziomie dochodzenia do tego celu i marzeń mogą pojawić się jakieś tajemnice, tak? Jakieś tajemnice, ja tutaj mam wrażenie ze strony Albo otoczenia, albo karta mówi o tym, żebyś Ty nie do końca mówił ludziom w otoczeniu, co chcesz osiągnąć, ponieważ karta Księżyca jest to karta tajemnicy, więc bardziej mi tutaj odpowiada scenariusz, żebyś Ty po prostu nie mówił na lewo i prawo, co chcesz osiągnąć, ponieważ no, w energii, moi drodzy, jest tak, że jeżeli ktoś Ci tego pozazdrości, to każda jego myśl na ten temat wpływa na Twoje działanie i na Twój skutek. To jest niestety, znaczy niestety, my żyjemy w, energe- w świecie energii i musimy pamiętać o tym, że każda myśl innego człowieka może zniweczyć Twoje działanie. Pamiętajmy o tym, szczególnie myśl negatywna, szczególnie myśl taka, która ma bardzo mocną siłę sprawczą, tak? Ponieważ niektórzy ludzie mają już nadaną siłę sprawczą bardzo mocną i tak naprawdę my nie wiemy, jeżeli się na tym nie znamy, to nie wiemy, kto jaką energią dysponuje i jaką mocą sprawczą jest w stanie na nas wpłynąć. Więc generalnie, moje, moi drodzy, jest tutaj informacja i ostrzeżenie. Nie mów zbyt wielu ludziom o tym, co chcesz osiągnąć i co w tym momencie realizujesz. Nawet bym powiedziała, że mów jak najmniejszej ilości ludzi, a jeżeli jesteś w stanie sobie na to pozwolić, to nie mów nikomu, tak? Ponieważ y, są projekty, do których nie możemy dopuścić nikogo z racji tego, żeby po prostu były one do końca skrywane w tajemnicy i żebyśmy mogli w stu procentach powiedzieć, że zrobiłem wszystko i nikt nie, nie wszedł mi w paradę, tak? Więc tutaj jest takie ostrzeżenie. Następnie mamy dwójkę ognia, która mówi mi o tym, że bo tutaj właśnie też są dwa scenariusze. Tutaj są dwa scenariusze, że w pewnym momencie może się pojawić osoba, która jak gdyby ten cel, te marzenie Ci przybliży, tak? Czyli można powiedzieć, że poprzez tą osobę dostaniesz pomoc do tego, żeby te, te marzenie się ziściło, się zrealizowało. Jakby pomoże Ci w czymś, może Ci podsunie pomysł, może po prostu musi coś zrobić, co Tobie jak gdyby da dostęp do dalszej realizacji swoich marzeń i celów. Więc tutaj jest jakoby jakaś współpraca z jakąś osobą, z tym, że ona jest pozytywnie wpływająca na cały projekt. Więc tutaj tak jest dziwnie to trochę pokazane, ponieważ tak, tutaj mamy kartę Księżyca, która mówi, żebyś nie mówił za dużej ilości ludzi. No ale tutaj mamy jednak y, jakiś aspekt pomocy ze strony jakiejś osoby. Być może to jest właśnie nieliczna osoba, która będzie o tym wiedziała i która jest niezbędna do całego procesu dążenia do realizacji tego marzenia bądź celu. Więc w ten sposób tak to będziemy rozumieć. Tutaj jest w ogóle bardzo dużo ostrzeżeń, tak? I tutaj ten rozkład jest bardzo taki szczegółowy, bym powiedziała, bo tutaj macie, powtórzę jeszcze raz, tutaj macie wykazać się sprytem, macie się wykazać logiką, analizą, analitycznym myśleniem, nie możecie iść na łeb na szyję. Tutaj wszystko musi być ewidentnie, bardzo starannie przemyślane.
Musicie się tutaj z tym liczyć, że w pewnym momencie możecie mieć takie zawieszenie, tak? Możecie mieć nawet chęć rezygnacji. Dwójka ziemi mi o tym mówi. Natomiast to jest tylko taki dół energetyczny, spadek energetyczny, ponieważ później przechodzicie w kartę maga, czyli kreator na nowo. Moc, siła, wiem co chcę, idę dalej z impetem. Mam już wszystko przemyślane, wiem jak działać. No i tutaj jest ostrzeżenie, nie mów zbyt dużej ilości ludzi, a najlepiej jak najmniejszej ilości ludzi o tym, co chcesz osiągnąć. I później jest dwójka ognia, czyli generalnie jakaś osoba może się pojawić, która pomoże Ci zbliżyć się do swojego celu marzenia. I tak się prezentuje, moi drodzy, rozkład dla grupy numer dwa, czyli bursztyn. Więc tak naprawdę tutaj jest, w tym rozkładzie jest bardzo dużo cennych informacji. Tutaj jest naprawdę dużo szczegółowych, cennych informacji, jeżeli chodzi o rozkład y, bursztynu. Dobrze, teraz przechodzimy do y, jaspis czerwony. Dobrze, karty są już na stole, ja tylko sobie spojrzę. Jeszcze tutaj wyostrzę obraz. Moi drodzy, no to jest najcięższy rozkład, powiem szczerze. W rozkładzie numer trzy chodzi o to, że Wy musicie podjąć decyzję, czy jakąś przeszłość zostawiacie za sobą, czy też nie, ponieważ ta przeszłość, przeszłość, przepraszam, bo chyba powiedziałam przyszłość, ponieważ ta przeszłość wpływa na, na to, że Wy nie możecie jakiegoś, nie będzie, znaczy, że Wy nie będziecie mogli, mogli czegoś zrealizować, tak, tego celu, tego marzenia. Mamy tutaj szóstkę wody przy Królowej Powietrza. Królowa Powietrza odcina wszystko, co jest niewygodne, wszystko, co staje jej na głowie, na głowie, Boże, przepraszam, na drodze i ona doskonale wie, co może sobie, na co może sobie pozwolić, co może odciąć, a co nie. Jest to przy szóstce wody, więc moi drodzy, generalnie jest tutaj taka sytuacja, że Ty musisz odciąć przeszłość, żeby w ogóle zrealizować swoje marzenie. Być może jesteś zablokowany w przeszłości i być może po prostu ta przeszłość jest Twoją yy, kontrolującą tak zwaną, jak to się mówi? Kontrolującym czynnikiem, przez który nie możesz osiągnąć jakiegoś marzenia. Moi drodzy, tutaj karty dają radę, żebyś był tak zwaną cesarzową, cesarzem, cesarzową, ponieważ wiem, że panowie mnie również oglądają, więc będę zmieniała tak tę energię raz taka, raz taka. Tutaj może być cesarz, może być cesarzowa. Generalnie chodzi o to, że musisz wykazać się odpowiedzialnością i musisz tak naprawdę wiedzieć, czego chcesz, bo tutaj mam wrażenie, że być może nie jest do końca ta grupa, o której teraz mówimy, nie jesteście do końca pewni, znaczy przepraszam, teraz możecie być pewni, tutaj chodzi o to, co będzie w dwa tysiące dwudziestym roku. Wy w pewnym momencie możecie już nie wiedzieć, czy wy chcecie to osiągnąć, czy nie, ponieważ karta cesarzowej mówi mi, że ty musisz być pewny, ty musisz być świadom i ty musisz być w stu procentach zdecydowany na to, że ty chcesz osiągnąć to marzenie bądź ten cel. Natomiast tutaj właśnie bardzo mocno się określa karta kochanków, czyli karta decyzji w tym momencie. Karta decyzji przy królu wody, czyli generalnie mam wrażenie, że grupa numer trzy tutaj ma marzenie i cel związany z miłością, tak? Nie musi tak być, owszem, ale większość, że tak powiem, osób, które wybrały jaspis czerwony, mogą mieć właśnie wybór odnośnie miłości i uczucia, uczucia życia osobistego bądź nawet małżeństwa, ponieważ tutaj kwestie uczuciowe nam się określają. Natomiast, moi drodzy, przeszłość stoi na przeszkodzie. Tu jest przeszłość, więc albo jakiś związek z przeszłości, albo jakaś osoba, albo jakiś temat. Tutaj jest coś, co Wam bardzo przeszkadza, będzie przeszkadzało w realizacji i osiągnięciu celu. Jeżeli tego nie, od, nie odetniecie, tak jak Królowa Powietrza, tak jak powiedziałam, to jest osoba niezwykle mądra, inteligentna, odpowiedzialna i ona wie, czego ona chce. Jeżeli odcina, to bez wzruszenia. Jeżeli chce coś zatrzymać, to to robi. Więc moi drodzy, tutaj może być zachwianie, czy wy w ogóle możecie, czy wy w ogóle chcecie to marzenie spełnić, bądź ten cel. I tutaj, moi drodzy, jest no, trzy czwarte przypadków to będzie sfera uczuciowa, to bez dwóch zdań. Wasze marzenie, wasz cel będzie się tyczyło sfery uczuciowej, osobistej, emocjonalnej. Ponieważ tutaj ten król wody bardzo mocno jest osadzony i on mi mówi o tym, że generalnie tutaj chodzi o to, żeby po prostu odciąć przeszłość, tak? Moi drodzy, tutaj w ogóle może być taka sytuacja, bo teraz już mi się coś też pojawiło, że ktoś może chcieć odejść od męża na rzecz kochanka, tak? Ten kochanek może być tym wyśnionym, wymarzonym, jedynym. I tutaj jest kwestia taka, że uda Ci się to zrobić, ale najpierw musisz bardzo formalnie odciąć swój związek małżeński, bez żadnych potajemnych spotkań, bez żadnych nie wiem, takich gimnazjalnych zachowań, tak? Tutaj musisz po prostu postawić sprawę jasno. Słuchaj, odchodzę, słuchaj, chcę rozwodu. No, inaczej ja mówię przykładowo, tak? Mówię przykładowo jeden ze scenariuszy, ponieważ też może być taka informacja tutaj, sytuacja, że ktoś po prostu chce zmienić swoje życie i odejść od jednej osoby na rzecz drugiej. I tutaj będzie się bardzo wahał, ponieważ wiadomo, sentyment do żony czy tam stałego związku, pewne już wspólne obowiązki, pewne zobowiązania finansowe, no jak to przy wspólnym domu, tak? Natomiast moi drodzy, jeżeli waszym marzeniem jest przejść do tej osoby w karcie cesarzowej, czyli w tym momencie, w tym scenariuszu będzie to po prostu osoba trzecia, kochanka, to wy musicie tutaj odciąć tą przeszłość. Wy nie możecie działać na dwa fronty, ponieważ nic dobrego z tego nigdy nie wychodzi. Jeżeli wasze marzenie tyczy się tego, żeby przejść z jednego związku na drugi, musicie odciąć totalnie przeszłość i zróbcie to w sposób taki, jak robią to dorośli ludzie, czyli po prostu przedstawcie informację małżonce, małżonkowi i dopiero wtedy idźcie w nowy związek, żeby tutaj nie było jakichś niefajnych sytuacji, ponieważ, no moi drodzy, staramy się jak najmniejsze zło wyrządzać, tak? Więc jeżeli już mamy do wyboru, to po prostu róbmy to z jak najmniejszym złem. Ja wiem, że odejście od małżonki jest ogólnie no niefajne, ale moi drodzy, no różne scenariusze pisze życie, tak? Różne są indywidualne kwestie i ja naprawdę tutaj nie oceniam. Naprawdę nie oceniam, natomiast nigdy nie będę, że tak powiem, za rozwiązaniami jakiegoś romansu w tle, jakichś ukrytych związków. No nie, no moi drodzy, tak się nie robi. Tak się po prostu nie robi. Chcesz odejść od kogoś, to po prostu pożegnaj się godnie i z klasą i po prostu przejdź do innego związku, a nie, że po prostu robisz dziecinadę i na poziomie gimnazjalisty z gimnazjum zachowujesz się z jakimiś ukrytymi relacjami. Nie, nie, to, to w ogóle jest bardzo niedojrzałe. Dobrze, moi drodzy, czyli tak jak powiedziałam, tutaj musicie odciąć jakiś temat, jakąś osobę, jakąś sytuację z przeszłości, ponieważ ona będzie bardzo źle wpływała na osiągnięcie waszego celu w dwa tysiące dwudziestym roku. Po prostu będzie blokadą, będzie bardzo dużą blokadą i jeżeli tego nie odetniecie, to nie przejdziecie, nie zrealizujecie swojego marzenia. Tutaj taki warunek od kart jest. Chcesz osiągnąć marzenie, cel? Musisz zrobić tutaj porządek z przeszłością. Jeżeli nie zrobisz, to w ogóle już w tym momencie karty Ci mówią to, że nie osiągniesz tego, po prostu tego nie osiągniesz, więc szkoda Twojego wysiłku. Dobrze, moi drodzy, tak się prezentował rozkład numer trzy. Już chrypię, już zaczynam powoli tracić głos, ponieważ trochę dzisiaj y, próbowałam nadgonić czytania prywatne, więc generalnie no już, już mój głos siada, tak? Już jest jego maksimum możliwości na ten dzień. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie, Oliana.